Się pierwszych objawów przeciążonych nerek. Czy wiesz, że aż dziewięćdziesiąt procent osób z chorobami nerek nie zdaje sobie sprawy ze swojego stanu, dopóki objawy nie staną się poważne? Wpływ na jakość życia może być katastrofalny. Nerki, te małe, nieustannie pracujące narządy, które filtrują krew, usuwają toksyny i utrzymują równowagę płynów, mogą wysyłać sygnały przeciążenia, które często pozostają niezauważone. Osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia są szczególnie narażone na ryzyko. Badania pokazują, że w tej grupie wiekowej przewlekłe choroby nerek dotykają aż dwadzieścia pięć procent osób. Często ich rozwój jest przyspieszany przez proste nawyki, takie jak niedostateczne nawodnienie czy nadmierne spożywanie leków bez konsultacji z lekarzem. Ponadto powiązane komplikacje, takie jak anemia czy choroby sercowo-naczyniowe, znacząco zwiększają ryzyko, stawiając w zagrożeniu coś niezwykle cennego – Twoje zdrowie. Jeśli zignorujesz te pierwsze objawy, mogą one przejść w zaawansowane stadium wymagające dializy lub przeszczepu. Ale nie musi tak być. Dobra wiadomość jest taka, że istnieją sposoby na rozpoznanie wczesnych sygnałów przeciążenia nerek i wprowadzenie działań zapobiegawczych, które mogą mieć ogromne znaczenie. Omówimy osiem pierwszych objawów przeciążonych nerek, wyjaśnimy, jak je rozpoznać oraz co można zrobić, aby im przeciwdziałać. Na końcu czeka niespodzianka. Poznasz naturalną, prostą i skuteczną metodę odciążenia nerek i przywrócenia ich zdrowia. Coś, co może odmienić Twoje życie, a co prawdopodobnie już masz w swojej kuchni. Zaczynajmy. Jednym z pierwszych sygnałów, że nerki są przeciążone, jest obrzęk ciała, zwłaszcza nóg, kostek i okolic oczu. Dzieje się tak, ponieważ osłabione nerki mają trudności z usuwaniem nadmiaru sodu i płynów, które gromadzą się w tkankach. Często ludzie mylą ten obrzęk z problemami krążenia lub zmęczeniem, opóźniając wizytę u lekarza. Innym sygnałem, który często jest ignorowany, są zmiany w częstotliwości i kolorze moczu. Wiele osób nie zwraca uwagi na to, co powinno być jednym z głównych wskaźników zdrowia nerek. Oddawanie moczu rzadziej niż zwykle lub zauważenie ciemnego koloru moczu może być ostrzeżeniem, że nerki mają problem z prawidłowym funkcjonowaniem. Z kolei częste oddawanie moczu, zwłaszcza w nocy, również może wskazywać na problemy, sugerując, że nerki próbują kompensować pewne niedomagania. Uporczywe zmęczenie to kolejny objaw, który rzadko jest kojarzony ze zdrowiem nerek. Nerki są odpowiedzialne za produkcję hormonu zwanego erytropoetyną, który stymuluje wytwarzanie czerwonych krwinek. Gdy nerki nie działają prawidłowo, poziom tego hormonu spada, co prowadzi do anemii. Niedobór czerwonych krwinek oznacza mniej tlenu w organizmie, co tłumaczy ekstremalne zmęczenie i osłabienie nawet po dobrze przespanej nocy.
Dolegliwości bólowe w dolnej części pleców mogą być również wyraźnym sygnałem problemów z nerkami. Często takie bóle mylone są z problemami mięśniowymi lub kręgosłupem, ale w połączeniu z innymi objawami, takimi jak zmiany w moczu czy uporczywe zmęczenie, mogą wskazywać na stan zapalny lub nawet kamienie nerkowe. Te kamienie, powstałe z nagromadzonych minerałów i toksyn, powodują intensywny ból podczas przemieszczania się przez moczowody, przewody, które transportują mocz z nerek do pęcherza. Problemy z koncentracją i pamięcią mogą również pojawiać się we osiemdziesiąt wczesnych etapach niewydolności nerek. Dzieje się tak, ponieważ nagromadzenie toksyn we krwi może bezpośrednio wpływać na funkcjonowanie mózgu. Wiele osób zgłasza trudności z koncentracją, luki w pamięci, a nawet dezorientację w poważniejszych przypadkach, nie zdając sobie sprawy, że przyczyna tych problemów leży w nerkach. Nieświeży oddech i metaliczny posmak w ustach to kolejne objawy, które często są bagatelizowane. Gdy nerki nie są w stanie skutecznie filtrować toksyn, gromadzą się one we krwi, co prowadzi do stanu zwanego mocznicą. Może to powodować oddech o zapachu amoniaku i uporczywy metaliczny posmak, co utrudnia cieszenie się smakiem jedzenia, a nawet zmniejsza apetyt. Ponadto osoby z problemami nerkowymi często doświadczają intensywnego i niewytłumaczalnego swędzenia skóry. Dzieje się tak z powodu zaburzeń równowagi minerałów i składników odżywczych we krwi, zwłaszcza fosforu. Gdy nerki nie są w stanie skutecznie usuwać tych substancji, gromadzą się one w organizmie, powodując świąd, który może być uogólniony lub występować w określonych miejscach. Na koniec należy wspomnieć, że nadciśnienie tętnicze jest zarówno przyczyną, jak i objawem problemów z nerkami. Nerki odgrywają kluczową rolę w regulacji ciśnienia krwi, kontrolując poziom sodu i produkując hormony wpływające na naczynia krwionośne. Kiedy nerki są przeciążone, ich zdolność do regulacji staje się nieskuteczna, co prowadzi do skoków ciśnienia, które mogą dodatkowo uszkadzać nerki, tworząc niebezpieczny cykl. Wczesne rozpoznanie tych objawów ma kluczowe znaczenie dla uniknięcia powikłań. Wiele z tych symptomów może być mylonych z innymi schorzeniami lub ignorowanych jako część naturalnego procesu starzenia, ale wczesna diagnostyka może zrobić ogromną różnicę. Dobra wiadomość jest taka, że istnieją proste środki zapobiegawcze, które mogą zmniejszyć obciążenie nerek i wspierać ich zdrowie. Jednym z takich działań, często niedocenianych, jest odpowiednie nawodnienie. Picie wystarczającej ilości wody każdego dnia pomaga nerkom usuwać toksyny i zapobiegać tworzeniu się kamieni nerkowych. Ważne jest jednak, aby pamiętać, że nadmiar wody również może być szkodliwy, szczególnie dla osób z już istniejącymi problemami nerkowymi. Kluczowy jest tu balans.
Kolejną praktyką, która robi różnicę, jest kontrola spożycia soli. Nadmierne spożywanie sodu obciąża nerki, zwiększając ryzyko nadciśnienia i zatrzymywania płynów w organizmie. Ograniczenie soli w diecie nie oznacza rezygnacji ze smaku. Istnieje wiele ziół i naturalnych przypraw, które mogą zastąpić sól w zdrowy i smaczny sposób. Ogólna troska o dietę jest równie istotna. Diety bogate w owoce, warzywa, pełnoziarniste produkty zbożowe i chude białka są doskonałe dla zdrowia nerek. Produkty takie jak jagody, żurawina i winogrona są szczególnie korzystne, ponieważ zawierają przeciwutleniacze, które pomagają chronić nerki przed uszkodzeniami oksydacyjnymi. Z drugiej strony należy ograniczyć spożycie żywności ultraprzetworzonej i bogatej w cukier, ponieważ może ona przyczyniać się do stanów zapalnych i powstawania toksyn w organizmie. I, jak obiecano, niespodzianka, która może odmienić zdrowie Twoich nerek, już znajduje się w Twojej kuchni. Wodorowęglan sodu. Badania sugerują, że małe dawki sody oczyszczonej, stosowane pod nadzorem lekarza, mogą pomóc w neutralizacji nadmiaru kwasu we krwi, zmniejszając obciążenie nerek. Jest to prosta metoda, ale powinna być stosowana ostrożnie i zawsze, za zgodą specjalisty. Dbając o nerki, dbasz o swoje życie. Te niewielkie narządy są cichymi strażnikami równowagi w naszym organizmie, a ich funkcje wykraczają daleko poza to, co sobie wyobrażamy. Zwracając uwagę na sygnały wysyłane przez ciało i wdrażając zdrowe nawyki, można zachować zdrowie nerek i uniknąć poważnych komplikacji. W końcu lepiej zapobiegać niż leczyć. I jeśli chodzi o nerki, to powiedzenie nigdy nie było bardziej prawdziwe.